No to zaczynamy kolejny odcinek. Niestety temperatura, jak widzicie, minus 2 stopnie. Szyby muszą puścić, trochę je tutaj wypryskałem, także niedługo puszczą ogrzewanie na całą parę. A my co? A my lecimy dzisiaj na kolejny niemiecki targ staroci. Tym razem jedziemy niedaleko, mamy tutaj około 6 km targ staroci w hali. Także dzisiaj po dworzu nie będziemy chodzić w tym mrozie i całe szczęście, będzie cieplutko, fajnie. Ciekawe, czy coś fajnego uda nam się znaleźć. Jak się uda oczywiście znaleźć, zostanie to zakupione. Dzisiaj taki budżet generalnie też nie za wielki, bo tyle tych jest flomarków. Nie o to chodzi, żeby tam kupę kasy wydawać, kupić coś tanio i fajnie. I o to w tym przecież chodzi. No dobra, nie przeciągam. Nowi widzowie, pamiętajcie cały czas o tej subskrypcji, naciśnijcie tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, widzimy się już na miejscu, na niemieckim targu staroci. Miłego oglądanka. Zdążyliśmy przyjechać.
Ładna.
A co to jest?
Za te ochrona tych, za opiekę nad rannymi, wiesz, weteranami i tak dalej.
Aha. Ile za to dałeś?
Ładna.
Za wszystko we dwie?
No.
30 euro.
30 euro, ale wiesz co ci powiem? Pokaż mi to.
Do serwinu.
Kółko na pewno nie, ale ten wygląda tak dobrze, no.
Wygląda tak, nie? Ty, może byś tak poczekał na nas trochę, Marcinek, czy ty już
Ładna zmóweczka.
Tam jeszcze jest więcej, tam jeszcze jest więcej.
tak... Tam jest więcej. No dobra. Także zaczynamy tą zabawę dzisiejszą. Ostwestfalenhalle Kaunitz, jakby ktoś był zainteresowany, bo wielu z was pisze, co to jest za miejsce. Także wam mówię. Miasto Kaunitz, Ostwestfalenhalle. Minus tutaj tego, czy minus? No generalnie nie jest minus. Dostajemy bilety na wejście, no ale muszą być.
Dankeschön.
Masz 3 kupione, czy co?
Tak, szybko,
3 nam kupiłeś. Adrian, proszę dla ciebie. Musisz co?
Ale se trzymaj.
Ja mu zaraz tam, czekaj, trzymaj.
Dziękuję.
Oderwij sobie jeden.
No co będziemy tutaj, wiesz, stać wszyscy.
Marcinos.
Podziel się opłatkiem.
I wchodzimy. To zaczynamy, nie? Co my tutaj mamy? To jest lampa naftowa, nie? Czy co to jest?
To jest to chata.
Wolno odkrywać, co to jest.
To jest
No.
Pani nie odliczała już.
to nie, to jest jakaś stara lampa. Już tu
Odkrywałeś coś? Nie możesz może.
Co?
Może nie możesz dotykać, wiesz, ona jak się zapytasz, to ona ci to tam da, nie? Jakaś trąbka tu jest.
jakieś świeczniki.
Jakieś świeczniki tutaj.
Drugi 16. Zobacz.
Ładne.
Brązik.
Pokaż.
No. Brązik, ale kurwa zobacz, jakie ciężkie.
Ale takie o kurde, kawał. Brąz, ale ładne to.
Ładne, no.
To ładne to jest to wszystko. Jakie buciki tutaj są. Tu też takie jakieś skarby.
Zobacz,
No, widzę.
jakiś medal mam, widzę, coś ciekawe.
No. To jest ciekawe, ten Deutsche Reichspass, nie? Muszę zobaczyć to.
No, ja patrzyłem w niego. Z 930 roku.
No. Zimno mi jest, wiesz, jak się to... Miałem zimne ręce same, nie?
Z wrażenia.
Z wrażenia, nie? No to są te figurki malutkie takie.
Zobacz, co to fajne to.
Piękne rzeczy, ej.
Naparstki, zobacz, nie? Jakie fajne są.
No widzę srebrny napastki, no.
No są fajne rzeczy. A tego nie może... Aha, tego tutaj jest zakryte.
Później będzie.
Później będzie, jak wszyscy pójdą może, wiesz?
No, jak wszyscy pójdą, wiesz? No dlatego jeszcze się pójdziemy.
Dlatego ono ma... Wiesz, dlaczego ta pani ma to zakryte?
No.
No, bo jak wszyscy pójdą, dopiero wtedy będziemy mogli sobie zobaczyć.
Tak?
No, ale to...
Dlaczego? No bo pani powiedziała, że nie mogę tego odkryć.
No nie możesz, bo nie musisz jej powiedzieć, że jesteś zainteresowany. Za dużo ludzi tu teraz jest, wiesz?
Aha, okej.
No dobra, także czekamy tutaj na otwarcie witryn.
No widzicie, no to trzeba tak kurczę. Co?
No to jest ciekawe, pani
No i to
Butelka
dopiero się rozpakowuje.
niezła.
podróżna, ładna.
Ładne są rzeczy, nie?
Zobacz, jaki ten ma.
Ładne są te rzeczy tutaj. Zapalniczka Zippo to też pewnie jakaś taka, nie?
To idziemy dalej, no.
No idziemy. Kommen wieder 20 Minuten.
Pani mówi za 20 minut, no to...
No dobra. Alles klar, danke.
Jest pięknie. O kurka, no.
Kozak, nie? Coś pięknego, nie? Ciekawe, jakie to są lata.
Ale ładnie.
To są powojenne lata, nie? Chociaż nie, te butelki są... Ta butelka jest taka, widać, że jest z teraźniejszych czasów, ale w ogóle to cała skrzynka robi mega wrażenie, nie?
Brał.
450 euro kosztuje ta skrzyneczka. Wie alt ist das?
Ile?
40er,
52, czyli lata 50. Z latów 50., ale piękne.
50.
Z Ameryki, aus USA. Coś pięknego.
Aber die ist voll, ne? Oder nie?
Mit whisky. <laughs>
Otworzy, pani otworzy.
No.
450?
Piękne to jest, nie?
450?
450 euro, no.
Ojej.
No, ale jest oryginalna, nie? Z Ameryki.
Ja, alles Wszyscy nagrywają lodówkę.
Lata 50. Piękna rzecz.
Ale ładne są rzeczy, no.
Zobacz, tu jakie piękne. Zobacz te talerzyki, nie?
Wiesz, ci powiem szczerze, że...
To są targi staroci, Marcinek, co prawdziwe, a nie z tymi majtami, nie? To co my mamy.
No, dokładnie.
Piękne rzeczy, te talerze, nie?
Zaraz będziemy trochę szkła przeszukiwać, bo można fajne rzeczy w szkle też.
Szkła przeszukiwać będziemy? No dobra, to będziemy przeszukiwać szkła.
Co?
Pięknie to wygląda, nie? Zobacz tutaj te, nie?
To takie kurcze, ja gdzieś pamiętam skądś te pieski. Tak, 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 tak.
Widziałeś taki targ staroci? Taki?
Ale takie pieski pamiętam.
Niezłe rzeczy, naprawdę, nie?
Gdzieś u mojej cioci były czy coś takiego.
Tak, to są, wiesz co to jest za styl? To jest, może być nawet wiktoriański, nie?
Piękne są te, nie?
Ładne są.
No, ładne są te rzeczy.
Ładne.
Stare meble. Gramofonik piękny. Piękne rzeczy tu są, naprawdę.
Bardziej współcześniaki, ale...
No. Czacha dymi.
A. Piękne są te rzeczy tutaj, nie? Te komody i to wszystko naprawdę elegancko.
Masoński miecz 45.
Masoński miecz, 45, no ja, no to wiadomo, nie? Taka cena.
Kordzik masona, nie?
Ale ładne to jest, ci powiem.
Pamiętasz, jak byliśmy w muzeum? Zobacz.
No, jo, faktycznie, to myśmy byli w muzeum, nie? Ale ta lampa, zobacz, 250 euro, nie? 250 euro. No.
Tu taki piękny zegar.
Ładne są te rzeczy, naprawdę tutaj. Tu jest na czym oko zawiesić jednym słowem, nie? Zobacz, patrz.
Polskie akcenty.
Co takiego?
No są polskie akcenty, dużo jest polskich akcentów. Was kostet das? Was kostet das? 20 euro. Także mamy polski akcent na niemieckim targu staroci, 75 lat AZS w Polsce. Co to jest AZS za skrót? Akademia?
Nie, to jest
Akademicki Związek Studentów, coś takiego
coś takiego.
Akademicki Związek Studentów.
to są studenci tam, coś takiego ze studentami.
No, 1908-1983.
To nie było gdzieś na dole ten?
Także mamy znaleziony pierwszy akcent polski.
Uczelnia? To nie była jakaś uczelnia?
Sanki starsze.
W uczelni, nie?
Przegląd Adi płyt.
Ja to kiedyś, no.
Ale wiesz, że to teraz powraca do mody takie te, nie?
Tak. Mój listonosz ostatnio się pytał mnie, czy ja nie mam jakichś płyt, bo zbiera, nie?
No. No. Takie płyty to już są, Adrian, antyki. <laughs>
No. Ładnie.
No, ładne są te rzeczy, nie? No można coś dla siebie znaleźć, nie?
Dużo, dużo, jest.
Jak ktoś tak lubi. To są też piękne rzeczy tutaj.
Nie
No, te sztućce są piękne, nie?
Ja, ist srebro, wszystko srebro, no.
Takie zdobione. No.
Also ich hab's machen lassen.
A to jest srebro, jo.
Tak, to jest
Ale
800, to są próby.
805.
to są stare, stare niemieckie wyroby, bo to jest stary niemiecki szlif kamieni.
800, 835. No. O, są te rzeczy tutaj. Tu są papierośnice ładne, nie?
Nie.
Tu są papierośnice, są ładne.
Welches? Der Ring?
Jest?
Ja, ist Gold.
Gold?
Ja.
No.
Und was kostet das?
Der Ring?
Ja, aber sie bestimmt. Richtiger Preis.
Haben wir einen richtigen Preis.
Ja.
620.
620 Euro.
Yes, das ist brillant, ja.
585 und ein Beryl, ein Brillanten, hier noch kleine
Mhm.
Ja.
Brillanten.
Mhm.
Und das ist eine Handarbeit.
650 euro. Ręczna robota to jest, nie?
20.
A próba 5, 8, 5, ja?
620.
585, tak.
Ja, 585, ja.
Okej.
Stary niemiecki szlif tych brylantów, ja to od razu widziałem.
Mhm.
Tu zobacz, jakie tu masz dżin.
Piękne takie papierośnice, no. Też fajne rzeczy, takie stare, stare z apteki, nie? To są, Marcin, z apteki takie różne przyrządy, co kiedyś były. Stare butelki od Karchlor. Wszystko tak bardziej po łacinie napisane, ale fajne to są rzeczy, naprawdę. I tu mamy od razu kartkę.
Nee, das ist von dem nächsten Markt.
Cudowny, ładny ten skarabeusz.
Ja, ich weiß.
Achso, ja.
Ach, das ist für heute und morgen und nächste Mark ist 29, 30
Im März, genau.
To już widać stary niemiecki
marca
Aber ich glaube,
szlif.
2025, także Marcin, pewnie znowu tutaj zawitamy.
wenn Sie rausgehen, liegen die Karten da auch, können Sie am Ausgang.
No. Okej, alles klar.
Na Sylwestra.
Na Sylwestra. No. Marcin, to jest ta Biblia, co żeśmy ostatnio na Flomarku widzieli tam u ciebie. Ona chciała chyba 10 euro, ale ta jest w gorszym stanie, tamta była w lepszym stanie, nie?
10 euro?
A ta kosztuje 25 euro, ale jest w lepszym stanie, nie? Są też takie książki, albumy.
Tu ma piękne widzę obrazy nawet.
No. Patrz to.
Paris.
No.
Paryż.
Paris. No.
Paris, Paris, oni się tu Biblią jarają, a ja tu bardziej się zajaram tym.
Piękne są te obrazy. Widać, że to są
To jest do czytania, nie?
piękne to są rzeczy, nie?
Stopem.
Tu mamy też takie trochę takich staroci. Też 20 euro ceny. To jest chyba waga jakaś, co? To jest waga taka stara, nie?
Tu zobacz, jaki kurwa kruk.
No.
Z takiego można pić.
Ale widać, że to takie stare jakieś tutaj ten kruk nie jest, nie? A to jest ten termofor chyba, co? Jakiś. Ty mi tam kiedyś mówiłeś, no. Jakieś dzwonki stare, stara walizka. Także całkiem kolejny ciekawy, ciekawy targ staroci.
Ładne to jest.
To jest kalendarz 43 roku, nie? Weź go otwórz.
Piękne. Widzę, ale są kartki powyrywane.
Są, bo są kartki wyrywane, bo tutaj były kartki z każdego dnia i były wyrywane, nie?
O. No, ja wiem. Jakie fajne, 43.
43, 43, 4 i 45.
I piąty. Zakończenie wojny możemy sobie zobaczyć, odbyło się w środę.
No.
9 maja, w środę 45 roku.
Środa 45 to.
No.
No.
Piękna rzecz, również fajna.
No. Jeszcze przykrytym, nie?
Pani tu odłożyć tak, bo pani to tak miała schowane.
Schowane. No dobra, idziemy dalej. Złote, a skromne, no. Versace, nie?
Możesz Kasi wziąć. Będzie miała.
<laughs> Będziemy jajecznicę z tego jeść.
Dlatego ja mówię.
A tu dla nas, zobacz, kieliszki.
Dlatego ja wiem, czemu Urszula nie chciała przyjechać.
No.
Ula mówi, nie, ja nie jadę, bo ja nic nie będę mogła zabrać.
Piękne, zobacz tego Adlerka tutaj.
My nie mamy żadnego bagażu.
Jaki ładny orzeł.
To nie, bo potem będę się tylko wkurzała, że ja nic nie będę mogła, ale pięknie.
Piękne rzeczy tu są naprawdę, nie? No. Tu jest piękny Rzymianin. Tu naprawdę jest na czym oko nacieszyć. 30 und das?
Gdzie je?
50, 50 und 30. Także razem 80 euro, czyli koło 300, na polskie koło 330 zł.
Ten rydon?
No to i to razem kosztuje 80 euro, nie? No, piękne są te figurki tutaj, nie? Piękne są. To nie jest srebro chyba, co?
No, patrzę, czy to jest srebro.
Aha. Ładne są te rzeczy tutaj naprawdę, nie? O, Adrian, antyki. O.
Tu mamy ładne rzeczy. Hełmy stare. Sonderpreis. Idziemy się zapytać tego pana, ile ten hełm kosztuje. Genau das.
Der kostet 750.
Aber das ist von Erste Kaiserreich, ne?
Erster Weltkrieg.
Von Kaiserreich diese Zeit, ne?
Kaiserreich, ja, Erster Weltkrieg. 1916.
Und diese, was ist das?
Das ist ein
Das ist bestimmt selbst gemacht, ne?
Ausschuss. Nein, das ist aus der Herstellung.
Ausschuss. Nein? Okay.
Das ist ein Herstellungsfehler.
Okay.
Der hat hier eine Falte gerissen und eine Falte gebildet.
Also, okay. Aha.
Das sollte mal ein Wehrmachtshelm werden.
Mhm.
Ein Rohling im Prinzip.
Mhm.
Eine der Stufen in der Stahlhelmherstellung.
Mhm. Mhm.
Ne? Und
Das sieht wie selber gemacht, aber naja, ne?
nee, ist gepresst.
Ja.
Nicht?
Aber diese gefällt mir, aber die Preis ist, naja, die Sache kostet leider so viel, ne?
Das ist im Prinzip ist das auch ein Ausschusshelm.
Mhm. Mhm.
Den haben sie denn bloß diesen Börtel verpasst, eben für Luftschutz, für technische Nothilfe, Arbeitsdienst etc.
Mhm. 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 Haben Sie Abzeichen wahrscheinlich auch von Dritter Reich? Abzeichen?
Ja, ein bisschen.
Also, kann ich das ein bisschen? Ja.
Ja, klar.
Ich habe sehr interessant diese Sache. Także naprawdę są tutaj fajne rzeczy. Szabelki. Sind das alle Originale oder haben Sie falsche auch?
Da drin nicht, also ich habe Kopien, aber nicht da drin.
Mhm. Und das ist alles, was ist drin, ist Originale, ja?
Das sind Originale, ja. Soweit ich weiß, ja.
Also, ja, das ist von Erster Weltkrieg, die Kreuz.
Ja.
Mhm. Ja, die Preise sind so teuer, ne?
So, Aufkleber abgegangen hier.
Aber das sieht wie Originale, diese Dings hier. Das sieht wie Originale, ne?
Hm?
Das.
Der durch?
Ja. Von Kurland.
Ja, jetzt bloß nicht im Flieger durch, ja.
Mhm.
War nicht der beste Zustand.
Mhm. Ja, deswegen, das ist Originale, ne?
Ja, im Dachboden.
Das ist so. Haben Sie Bücher von Dritter Reich wahrscheinlich auch? Bücher?
Nein.
Haben wir nicht, ne? Mhm.
Lieber nicht hier.
Tu są naprawdę piękne rzeczy, nie? Już takie typowe szable, miecze.
Mhm.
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 No, die Preise sind geht noch. 65 Euro kostet wie Osten, ja.
Ja, Osttirol, ja. Bei einem ist der Aufkleber abgegangen, den wollte ich einmal noch dran machen.
Ja, ich verstehe das. Na klar, ist normal. Und diese 260 Euro, naja. Aber das sieht wie Originale, ne? Da kann man nicht sagen, ne? No, jest naprawdę tutaj na co oko zawiesić. No ja, okej. Vielen Dank. Jest naprawdę na co tutaj popatrzeć. I tutaj widać, że to są oryginalne rzeczy, nie jest to są żadne podróbki, bo te ceny są naprawdę powalające, a czym cena bardziej powalająca, to te ceny też, te rzeczy naprawdę muszą być oryginalne. Kolejne stanowisko, także tutaj też idzie. Co tu są za rzeczy, normalnie idzie zwariować, szczerze mówiąc, naprawdę.
Idzie dostać oczopląsu z tym wszystkim. A, tu są takie monety z różnych krajów. Odznaki amerykańskie, policyjne. No, szoki na kolana.
No, szok na kolana, no.
Kolejny Marcin, szoki na kolana. Adrian tam chyba już oczopląsu dostał, co?
On już wyszedł.
Wyszedł już? Nie no, jest czad, nie? O, z Donaldem Trumpem.
Zobacz tego.
<laughs>
Ja.
Ja, hier auch, ne? Ja.
Ja, die sind von 2016.
Donald Trump.
2006.
Fängt schon wieder an jetzt mit Trump. <laughs> O, ale ty moneciary, czy te...
Zobacz.
No. Das ist, no, rzymskie.
Te Rzymki też się trafiają, nie? Mm.
Ciekawe, ile on chce. Was möchten Sie haben für diese römische Münze?
<laughs> Ja.
Was möchten Sie haben?
Was hast du? Die römische.
Genau, genau.
Ja.
Ja, die 120.
120, no ja.
Ja.
Zobacz te papierośnice, nie?
Widziałem te papierośnice.
Mhm. Nie no, czad, nie? Adrian, oczopląs? Kolejne stanowisko. Boże kochany, co tu się dzieje, naprawdę. Takie flomarki, takie antyczne, typowe flomarki rzadko kiedy się zdarzają. Prosiliście mnie, żebym tak pomału jechał z tym nagrywaniem, żebyście porządnie to wszystko tu zobaczyli, co jest. Także staram się to tak pomału robić. Zobaczcie, tam są stare zdjęcia powieszone na tym. No jest naprawdę tutaj oczopląs totalny. Czy my tu dzisiaj coś kupimy? O nie wiem. Naprawdę ciężko powiedzieć, czy my coś dzisiaj tutaj kupimy. Stare jakieś takie pudełeczka po cukierkach. Też takie się zdarzają. Oczywiście nie tylko po cukierkach, po jakichś innych tabletkach albo po czymś. Tu mamy stare monety jeszcze. No jest tego naprawdę. Kolejne zdjęcie. Stare kufle. No cud malina, naprawdę, co tu się dzieje. A to jest chyba strój z Cesarstwa Niemieckiego. Z tych czasów Cesarstwa Niemieckiego albo z III Rzeszy. W takim ubraniu dziwnym to Gering lubią chodzić. Także <laughs> ciekawa sprawa.
Zobacz to, nie?
Co?
Bartek, widziałeś to?
Masakra, co?
Oryginalne klaty, pagony, nie? Zobacz.
No, pagony to są, nie?
Zobacz tutaj.
Ja, masakra, nie?
Ja nie chcę tego, ja już nie chcę tego oglądać, ja wysiadam.
O, panie, co to są, co tu się dzieje, nie? To jest normalnie oczopląs, nie? To jest chyba oczopląs totalny, naprawdę. Co tu są za rzeczy? Co, Marcin? Szoki na kolana, co?
Wygląda na kolana, no.
No. Kolejne stoisko, kolejny oczopląs. Trochę srebra, srebrnych sztućców i tego wszystkiego tyle. Są piękne te rzeczy tu naprawdę, nie? Te świeczniki, no to jest coś pięknego tutaj. To jest kolejny porządnie trafiony targ staroci. Te szkła.
No. Te telefony, nie? Zobacz. O, ale te foto.
Stare zdjęcia?
No. Ja właśnie szukam starych zdjęć. Dürfen wir gucken hier? Ja, ne? Ja. A besser fragen immer, ne? <laughs> Co stare zdjęcie, zobacz. Bolonia, nie?
No nie no.
No, ładne jest to. To jest kartka pocztowa, no.
Pocztówki, pocztówki, no.
Ciekawe, Germania, zobacz, jeszcze napisane. Widzisz, na tej pocztówce jest. No, stare zdjęcie.
Tu proszę, tu może jakiś Zurych, Trondheim.
Trondheim. To są wszystko kartki pocztowe stare, nie?
Tak. Zobacz, tu ma piękną.
No.
Denkmal, Kaiser Wilhelm Denkmal, ale on jest gdzie indziej, on nie jest tutaj w Porta Westfalica, to jest taki zrobiony.
No. A. Tu masz Trondheim. Trondheim, Norwegia.
Tu masz jakiś Abu Dhabi, co?
Abu Dhabi, o, taka kartka, ale piękne to są rzeczy, nie? Naprawdę, nie? No to jest taka chyba szkicowana, co? A to trochę słońce odbija, nie będzie dobrze widać.
Tak, to jest. Tu jest piękna, zobacz, następna, ta następna jest bardzo piękna.
No, Belgia, Bruksela, nie? Stare kartki, ej, jakie one są piękne w ogóle, nie? Die Mosel.
Die Mosel.
No to jest ta rzeka, nie?
Mm.
Mosel. Tu masz z Egiptu chyba jakieś wielbłądy. No, piękne to są pocztówki, nie?
Ale jest naprawdę fajnych dużo rzeczy, nie? Tu mamy monety jeszcze.
Piękne są te rzeczy, naprawdę tutaj. Piękne rzeczy tu są naprawdę. Oj, Marcin, my na Flohmarkt trafimy, na Flohmarkt. Nie nazywamy tego Flohmarkiem, tylko targiem staroci, bo to naprawdę tu idzie oczopląsu dostać takiego, że tu trochę tego słońca się odsunąć, żebyście coś zobaczyli.
Tak, staroci.
Hindenburgi.
Czego nie ma, to jest monety.
Nie ma, no.
Z monetami to trzeba uważać, nie?
No to wiadomo, nie? No dobra, idziemy dalej tutaj. Jak ktoś się interesuje, piękne młynki do kawy. Coś pięknego to jest. Zobacz te młynki do kawy. Coś pięknego, nie?
No.
Jaki to kiedyś była technika, nie? W takich młynkach były robione, nie?
Znaczy, wiesz, to jest wszystko ręcznie robione, to jest, zobacz, jaki ten jest piękny, nie?
Piękne to jest, nie? No. Das ist alles Handarbeit, nie?
Tu masz też takie.
Piękne to jest, nie?
A jeszcze by lepiej tak z łuski dostał, taki okopowy, nie?
No. O, piękne to jest, naprawdę.
Mamy.
Mamy go.
Ja?
I co? Podoba ci się?
No, fajnie, ale
Fajny, nie? Musisz uważać, bo nie wszyscy się zgadzają na kamerowanie, nie? Nas przed chwilą tutaj facet pogonił, ale pogonił, powiedział grzecznie, że nie chce, nie życzy sobie, nie? Nagrywania.
to jest 90% falsów, nie?
No i ono, to jest normalne, nie?
Ciężko jest trafić się do płyty coś fajnego, wiadomo.
Jaki obraz styliczny.
Kasy.
Mam taki też.
Sparkasse der Gemeinde.
Ale wiesz, zobacz, jak to jest wystylizowane, jak to jest wyszlifowane.
O. O. To jest wyszlifowane, to nie jest, to jest centralnie wyszlifowane szlifierką, nie?
To nie jest oryginał. Ja to oglądałem przed chwilą.
No mają tych rzeczy tutaj sporo, naprawdę.
Oglądałem to przed chwilą.
Ja? Gufę wie? Super, perfekt. I jaka tu jest fajna armia. Kurde, ja ci powiem, ja uwielbiam małe żołnierzyki, nie? Ja kiedyś tego tyle miałem.
Ładne, tylko to też nie jest nic starego, nie?
No.
Co? Co?
No zobacz to.
No, ale to
A patrz tam u góry też.
To jest zakryte. O, ale to nie jest oryginalne. Ja nie wierzę, że to jest oryginał, nie?
Wiesz, jak to fajnie wygląda?
Fajnie to wygląda, no ładnie, nie?
ładnie wygląda.
Pięknie to wygląda.
No tu wiesz, tu masz te Pickelhauby, te łuski, ale no tamte jednak było widać, że to są Pickelhauby, to jest
No. No. Piękne rzeczy, tu są te żołnierzyki. Ja się zaraz zapytam, ja sobie chociaż jednego kupię żołnierzyka na pamiątkę, że byłem na takim naprawdę mega, mega targu staroci. Was kostet eine? Eine Soldaten?
30,
30 Euro.
50, 80 mit Pferde.
50.
Ja.
80 euro kosztuje. Dużo wie, ja?
jeden żołnierzyk.
Ja, 80.
No, 80 euro kosztuje jeden żołnierzyk na takim koniku 80 euro, nie? A te stojące tutaj na dole kosztują 30 euro jeden, nie?
Taki piękny samolot.
No. To są te modele tych starych sekich samochodów, nie? Czy wiesz, no takie stare to nie jest, nie?
1500 VW. Ja,
Wie viel?
No.
1500 Euro.
1500 euro za ten samochód? O Gott, so viel?
Ten samochód atakował Pocztę Gdańską.
No, nie?
No, to jest, atakował Pocztę Gdańską.
No.
Ja.
1500 euro. Pan mówi, że chce.
Samolot fajny.
Ale no cenowo to też, wiesz, no trzeba umieć, nie?
No.
1500 euro.
No nie wiadomo, no to jest jego cena. On zawsze tutaj, Adrian, robią takie ceny, żeby z tego jeszcze zjechać coś, nie? Ale niektórzy są uparci i ci tego nie zrobią, nie? No. Nie, naprawdę. Już powtarzam to po raz 10. dzisiaj, totalny oczopląs, nie?
Sami ocencie, nie?
Nie, no to przestań, Adi, to jest, wiesz.
Ja wiem, no ale...
Ja już się, czym więcej chodzisz, tym więcej widzisz i tym więcej wiesz, nie?
No.
I to jest właśnie to. Tu mamy piękną porcelanę.
Euro to na pewno nikt nie da.
Nie, no w życiu nie.
Nie będę drogi.
To jest też ładne. Piękne rzeczy.
Ale na tamty jest
Das ist alt. Was kostet das?
Welche?
Was kostet das?
Moment, darf ich mal einmal?
Ja, klar.
Spiegeln, das hier,
Mhm. Aha, aha, das ist zusammen, aha.
aber Kupfer, alte, alte,
Kupfer, aha. Okay.
oryginał,
keine neue.
Okay.
super, no.
Ja, alle zusammen
To jest takie oryginalne jak tutaj ta, które na lekarstwa doktora Palciwo, to też jest oryginalne, z pana Kleksa, nie?
No.
170 mache ich noch.
No,
Das ist
170.
szkatułka życia, tak.
ältere, ja.
Kurde. <laughs> Eliksir
Hier hat keine
Ty, ale wiesz co ci nawet powiem, że
młodości.
Ten może mieć swój wiek.
to może mieć swoje lata, ale on chce za mało za to.
Ile?
On chce 170 euro za to.
I oryginalne krążki hokejowe z pierwszej olimpiady w Berlinie.
Moim zdaniem to nie jest dużo. 170 euro, nie? Nie, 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 nie. Oczopląs totalny naprawdę tutaj.
O, Na to, nie?
No. No jest to widać, że to tak staro wygląda, ale czy to takie stare jest, to ja w to bym nie wierzył, nie?
Wiedzieć.
To wszystko możesz wybrudzić, nie? To w środku nie widać, żeby tukolwiek cokolwiek... O, w tym jednym może widać, że coś było wlane, ale w tym to była jednojka sztuka nieśmigana, nie?
Tu masz prochownicę, widzisz? To jest prochownica.
No. No. Nie no, masakra, jakie tu są rzeczy, nie?
Tu też jest prochownica, proszę.
Tylko tak jak mówię, 90% to są falsy, nie? Żołnierze Wehrmachtu, nie?
No ale to też nie jest oryginalne zdjęcie.
No to jest skopiowane, nie?
No.
Trochę pobrudzone i tyle, nie? Stare zegarki tutaj.
Rynek jest tak duży, że wiesz, że naprawdę.
No. Dywan turecki. No. Także jest tego trochę, jak widzicie, naprawdę ogrom, ogrom tych staroci. Kolejna fajna rzecz, która mnie interesuje. Zobacz tu, jak się ktoś trochę piłką interesuje, to są fajne rzeczy, stare proporczyki. Zobacz, Realu Madryt, nie?
O, no, ja.
Ktoś się tym interesuje, tu masz, zobacz, Liverpoolu, piękne, Bayern Monachium, nie?
O Jezus, no.
Swarovski, Wacker Innsbruck. No.
Tylko ciekawe, czy to jest też stare.
Wiesz co szukam? Polskiego, nie?
Ja miałem całe takie proporczyki, wszystkie z Bałtyku Gdynia.
Partizan Belgrad, AC Milan. No.
To zawsze jak się jeździło, Bałtyk Gdynia.
Z czego ty wiesz? Z Bałtyku Gdynia?
No ja jeździłem z tatą na Bałtyk. Na Bałtyku były proporczyki.
No jeźdź.
Ja miałem proporczyk Lechia Juventus.
Pokalspiel. No ja jestem ciekaw, czy uda nam się znaleźć coś polskiego, bo tu są z całej Europy. Nawet jak to nie jest oryginalne.
Ile one kosztują?
Teraz się zapytamy. Celtic, Nuremberga, Rot-Weiss Essen, Alsenborg, Roma. Tego jestem ciekawy. Hamburg, Hertha Berlin,
Finale, ale ładnie.
Bochum. Nie, polskiego raczej nic tutaj nie będzie. Nie widzę. Eintracht Frankfurt. Zapytamy się? Was kostet eine, ja? Entschuldigung. A czekam, gada, nie możesz się wpierdzielać. World Cup. Juventus Turin.
O, jest.
Juve, nie?
Juventus.
No teraz gada, nie może, jak Niemcy gadają, to się nie wpierdzielać. O, tu masz, zobacz, stare takie. Z 1049 roku. No on sobie to napisał, że to jest z 49, nie? Ale historia jest.
Finale. Ładne.
Tu mamy jakieś odznaki.
YouTube będzie mieli wszystko to samo nagrane, nie?
No i co z tego? Sportabzeichen.
Kurczę, no. A ja nie wiem, a ten Deutsche Sportabzeichen, ale to jest stylizowana na drugą wojnę światową, ale to
No. Sportabzeichen, Sportabzeichen, Arnsberg.
proporczyki stare, 65.
No.
Liverpool, League Champion, 63.
Was kostet eine? Oder ist das? 1 Euro, ja?
Cen euro.
Aha, okej.
AC Milan.
Czyli jeden kosztuje 10 euro, czyli około 40 złotych.
A to nie jest duża cena.
Nie jest duży.
VfB Stuttgart to naprawdę nie jest duża cena.
Hier.
10 euro za takie proporcje.
Aha. Also, hier unten. Ich lasse das.
AS Roma. Gdzieś tu mi mignęła nawet Barcelona. O!
Tu można sobie zobaczyć stare karty.
Arsenal.
Mówię, jak ktoś interesuje się piłką nożną, to jest naprawdę kawał historii tutaj.
Manchester Alemannia Aachen. Jest taki zespół jeszcze?
Jedno grają w czwartej lidze, no. Stare kufle tu są jeszcze.
72 rok, Eintracht
Piękne rzeczy naprawdę tu są.